Dwudziestu trzech zadowolonych kibiców Czarnego Sportu odebrało w sumie w środę z rąk dyrektora klubu Krystiana Jaworskiego oraz zawodników Kamila i Emila Pulczyńskich karnety na żużel w Toruniu na strefę niebieską w nadchodzącym sezonie Centernet Speedway Ekstraligi. Przez blisko dwa tygodnie na antenie Radia S K kibice zmagali się z pytaniami, które ukryte były pod bombkami na choince wirtualnego Torunia. Przyszło blisko pół tysiąca odpowiedzi, nagrodzono osiemnaście osób.
Sam osobiście chciałbym taki karnet otrzymać. Reakcje były różne. Czasami zaskoczenie, czasami wielka radość, euforia, zdziwienie, niedowierzanie, ale oczywiście bardzo, bardzo pozytywne. Te osoby, które te karnety dostały, widać było, że znają się na żużlu, dopingują Unibax tutaj na Motoarenie. Trzymają kciuki także za dobre wyniki w kolejnych meczach, bo te pytania często były no, niezbyt proste, ale te osoby odpowiadały na te pytania z reguły bez pudła.
Z pytaniami musieli się również zmierzyć telewidzowie toruńskiego magazynu informacyjnego w Petrus Polska. Z wszystkich nadesłanych odpowiedzi wylosowano pięciu szczęśliwców, którzy również tego samego wieczoru odebrali karnety w siedzibie klubu sportowego Unibax na toruńskiej Motoarenie. Za wszystkie nadesłane maile, zgłoszenia telefoniczne i kartki pocztowe raz jeszcze dziękujemy. Karnet na przyszły sezon to nie lada gratka, cieszyli się nagrodzeni.
To twoje pytanie konkursowe, pamiętasz to pytanie?
Pytanie moje konkursowe. Pamiętam, kto został mi- drużynowym mistrzem świata w zeszłym sezonie. Był to oczywiście Adrian Miedziński.
Doskonale, chodziło nam o polskich jeźdźców Unibaxu.
Tak, o, no, polski, tak, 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 jasne.
A twoje pytanie?
Moje pytanie było, kto wygrał Grand Prix na Moto Arenie w tym roku, tak?
Ja wiem, ja wiem.
<laughs> Oczywiście był to Tomasz Gollob, niepokonany w tym turnieju i potem, jak się okazało w, w, w przyszłości, mistrz, mistrz świata.
Doskonale, oczywiście. To co, w takim razie przed wami teraz niemałe zobowiązanie. Macie w ręku karnety na strefę niebieską na cały sezon. To jest cały długi, piękny sezon przed nami.
Tak, jest bardzo szczęśliwy jestem z tego powodu.
I teraz trzeba przed kamerami w takim razie telewizji kablowej Petrus się zadeklarować. Tak, będę na każdym meczu, obiecuję.
Będę oczywiście na każdym meczu i chciałam jeszcze raz podziękować wszystkim sponsorom, że, że mogłam otrzymać taki karnet i bardzo się jeszcze raz z niego cieszę i dziękuję.
I będę zdzierać swoje gardło, dopingując toruński zespół.
Tak, oczywiście, że tak. <laughs>
Kolega to samo? Identyczna deklaracja?
Również w Toruniu będę na wszystkich, postaram się jak najwięcej na wyjazdach.
Była to również znakomita okazja, by spotkać się z zawodnikami, by porozmawiać, zrobić sobie wspólne zdjęcie i poznać Speedway od kuchni.
Te spotkania z kibicami w tym roku bardzo intensywne.
No tak, fajne są takie działania promocyjne na rzecz klubu. No myślę, że przydaje się taki kontakt kibiców z zawodnikami, gdzie, gdzie nie mają na co dzień możliwości z nami porozmawiać czy zapytać się o jakieś rzeczy.
Jakie pytania dziwiły was najbardziej, jeżeli chodzi o te spotkania z kibicami?
No to różne dziwne pytania były. No teraz nie pamiętam <laughs> żadnego, można powiedzieć, ale no jest yy, wiele różnych dziwnych pytań, na które nie do końca zawsze odpowiadamy, ale staramy się odpowiadać jak, jak najwięcej.
Brat się zastanawia, ma chyba lepszą pamięć. Jakie to są pytania takie najdziwniejsze?
Naprawdę przeróżne są pytania. Kibice chcą się dowiedzieć jak najwięcej na temat żużla od strony, tak jak powiem, kuchni i naprawdę są ciekawi i myślę, że na każde pytanie im odpowiemy i więcej informacji mam na temat Speedwaya.
Spotkania spotkaniami, ale ja myślę, że przygotowania do kolejnego sezonu już się chyba rozpoczęły, co?
No tak, trenuję, trening zaczęliśmy od pierwszego, od pierwszego grudnia i trenujemy cztery razy w tygodniu. Yy, są to zajęcia na sali, w terenie, gramy w hokej, biegamy.
Ten, kto nie wygrał, może sobie ten karnet kupić. W tym roku karnety są dużo tańsze, ale to nie koniec atrakcji dla kibiców, przekonuje dyrektor klubu Krystian Jaworski.
Od trzeciego stycznia już za pośrednictwem strony unibax kropka bilety kropka p l e, można sobie rezerwować, następnie nabywać e, karnety, odbierać się w klubie e, i zapraszamy te wszystkie osoby, które kupią na Motoarenę.
W tym roku karnety. Jeszcze jedna nowość to karta kibica. Słów kilka o karcie kibica.
Więcej szczegółów będziemy zdradzać na początku stycznia, natomiast w tej chwili już możemy powiedzieć, że dzięki karcie kibica będzie można nabywać w wielu miejscach w Toruniu różne rzeczy, których jeszcze nie będziemy zdradzać. Po niższej cenie, również tutaj na Motoarenie będą tańsze programy, wśród posiadaczy będziemy losować bilety na Grand Prix, także na pewno jest wiele takich atrakcji dla kibiców, którzy, dodam gratisowo, tą kartę kibica mogą otrzymać, także myślę, myślę, że warto.
Zatem sprzedaż w sieci już od trzeciego stycznia. Adres strony w w w kropka unibax kropka kup bilety kropka p l. Karnet pod choinkę to wspólna akcja Radia S K, Klubu Sportowego Unibax, Wirtualnego Torunia i Telewizji Petrus.